Siemanko, z tej strony Nawiądzę. Dzisiaj sobie zagramy w Pet Simulatora. To jest pierwsza gra na Roblox, znaczy bardziej, no pierwsza gra na Roblox, jaką nagrywam na YouTubie. I ogólnie to jest pierwszy odcinek z Robloxa złe. I sobie zagramy pierwszy odcinek z Robloxa złe. Będziecie mogli wysłać gifty, ja wam będę mógł wysyłać gifty, no i takie tam rzeczy, no. Wystarczy to, że po prostu napiszecie swój nick i ja wam na przykład coś wyślę. I pod tym odcinkiem wybiorę, nie wiem co, wybiorę 5 osób i wyślę wam jakiegoś gifcika, te 5 osób. Ale dobra, to po co jest ten temat odcinka? Po co będę nagrywał na Robloxie? A, no stwierdziłem sobie, że trochę za dużo tego Brawl Starsów i nie mam co tam nagrywać już. Sobie stwierdziłem, że sobie nagram coś innego i właśnie dlatego, widzowie, nie mogłem zbyt dużo nagrywać. Właśnie to dlatego, widzowie, bo nie miałem żadnego pomysłu, widzowie, no i live'y, widzowie, trochę się skomplikowało z tym, widzowie. No ale coś chyba z tym ogarnę raczej. Ale dobra, widzowie, więc tak, z tymi live'ami, widzowie, po pierwsze, no to na razie nie będą. Ale to dobra, więc tak, widzowie. Ja, widzowie, po ten odcinek, widzowie, sobie chciałem trochę wam pokazać o moim koncie, widzowie. Na przykład patrzcie, tutaj mam takie fajne peciki po 21 trylionów, po 20 trylionów. Takie tam różne peciki dałem. Ale sobie zanim otworzymy sobie to tutaj właśnie widzicie. Mogę wydropić tu kamień uroku tych 50. To ja to mega bardzo fajnie lubię. I to jest mega fajne. Ale to ja sobie zanim to otworzymy też sobie tą skrzynię i różne takie rzeczy, co no, sobie, a nick sobie wam podam w sumie nawet teraz, sobie. To jest mój nick Damino.44. Tutaj, możecie sobie sprawdzić tutaj. O, tutaj sobie tak. Damino.44, sobie. Dajcie, dawajcie ze mnie, jeżeli chcecie sobie wygrać właśnie jakieś nagrody, bo zadanie do znajomych. Pierwsze 5 osób, które mnie doda. No właśnie, zostaną wynagrodzone, tylko muszą napisać swój nick w komentarzach. Ja muszę sprawdzić, czy one mnie dodały do znajomych i przyjmę do znajomych. No i właśnie jeszcze im dam jakiegoś gifta. No, to no. No i tyle. Dobra, to chyba możemy już przechodzić sobie do tego openingu. Tu już, ja już się widzę, kiedy będę już otwierał.
Dobra, że tutaj właśnie mamy to koło i chyba najpierw zaczniemy od tego koła, albo w ogóle sprawdzę, ile mam kluczy. Ja mam i dwa klucze. Nie no, dwa takie klucze, no to dobra. No to myślę, że sobie otworzymy najpierw te dwa i uwaga! Uuu, Treasure Hunter, Treasure Hunter, no. No nie wiem, takie okej, ale uwaga. Tap, power, no to, no takie średnie, powiem wam. Ale sobie teraz może zaczniemy od tego koła. 3, 2, 1 i uwaga. Ciekawe, co dropi. Jak zwykle. Dobra, to lecimy z kolejnym od razu kołem. 5%? No tak, no spoko, git, git, git drop. Ja chcę to za 2%, ja chcę to za 2%. No jak zwykle wydropiło to za 50%. Jeszcze ostatnia, ostatnia, 3. Znaczy dobra, nie, od 5. 5, 4, 3, 2, 1. No tak, ten drop jakoś najlepszy nie jest, ale jeszcze lecimy do normalnego świata dwie, bo tam jeszcze mam różne rzeczy. Dobra, zawiedzimy się, jak już będę w normalnym świecie, tym pierwszym. Dobra, właśnie to już tutaj jesteśmy. Siema panie królu, Huge'u. Nie wiem, jak to się nazywasz, jak mierzycie, dobra, okej. Okay. Tutaj mam jakiekolwiek. O, mam to jedno. Zacznijmy sobie od tego jednego. 3, 2, 1 i uwaga. Nie wiem, czy to było fajne, czy nie. Myślę, że było git. Zaraz tutaj lecimy od teraz sobie tego lecimy. 3, 2, 1. No, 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 no. No tak jakoś to nie wyszło, ale dobra, to lecimy z kolejnym. To też nie wyszło. Lecimy tu z kolejnym. No tutaj też nie wyszło. No, że tak właśnie się zakończę. Może, to poczekajcie, to ja jeszcze sobie pójdę na trening plaży w sumie. Dobra, to właśnie jestem na trening plaży i chcę sobie coś sprawdzić fajnego. I sobie zobaczymy sobie tutaj. Mamy tutaj to takie fajne peciki. Czemu te fajne peciki sprzedają już po 400? Były droższe, bo w ogóle ile są one warte? 603. Tak, zmalały. Ale jest warty taki jeden. 22 tysiące za jednego. No.
No. Jak wy w ogóle macie tutaj, zaraz ja wam trochę. Jeszcze, czy tutaj polski działa? I mam tutaj po polsku. Kamień, kamień, nie. U. Wiecie, to jest tyle warte, to jest tyle warte, to jest tyle. Biedno, ile to jest warte? Ile? Ja rozumiem, że to jest dużo warte, ale nie przesadzają, niech nie przesadzają. To nawet okej jest. No to jest okej. Moim zdaniem warte. Tak, no, takie ceny to ja mogę. W ogóle obniżyła się tego cena. Tego też, to nie, tego się nie zwiększyła, ale też obniżyła jednocześnie. Ale to jest mocne, to jest. O, dobra, to jest tutaj kamień uroku. Zobaczmy, zaraz sobie sprawdzimy. Ale to wy w tym samym czasie wy teraz możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. A do czasu, dopóki mi się nie włączy. Macie to kilka sekund w sumie. Raz. No, że ekran ładowania, dobra, że ładuje mi się cały czas, więc jeszcze macie... O, kurde, zły ekran mi się tutaj przestawił. Ale dobra, to macie na to jeszcze kilka sekund. Uwaga, bo to jeszcze się ładuje, pomiędzy i uwaga, macie teraz na tą ostatnią kropkę tego. Aha, czemu się odrobiłem, dobra. Za ile tutaj gościu sprzedaje? Za 19 tysięcy po jeden, a ile to jest warte? To się widzowie opłaca? Jeszcze sprawdzę, co inni, po ile oni inni sprzedają. Ile one są warte? Nie wiem. Gość tutaj mocno przecenił, powiem wam. Nie no, tutaj ma te... Nie ma nic. Zaraz to idziemy szukać kolejne rzeczy. No te kolejne właśnie, te takie. No te... Czekajcie, ja wam zaraz pokażę. O, to! Te, zaraz będę szukał kolejne, dobra, idę już szukać. Ostatnio nie sobie kupiłem tylko jeden, bo były mega drogie. No za 21 tysięcy wchodzi, wcześniej było taniej, myślę, że będzie jeszcze taniej, ale okazało się, że nie będzie, ale dobra, to otwieramy 3, 2, 1.
Uwaga. Ile to jest warte? 3000. W ogóle sobie zobaczycie, że mój profil teraz macie. Ja nie wiem, co to się coś zepsuło to, kiedy dołączyłem. Ja zagram w tą grę od 2020 roku. To jest, ja nie wiem, co to jest. Nawet miałem pety od 2021 roku. No i kiedy była zima, ale to w PSX-ie. I to ja tam też sprzedałem, ale jeżeli nie wierzycie mi, no to nie wierzcie. Jeżeli mi wierzycie, no to przynajmniej mi wierzycie, no. Bo ja serio mówię prawdę. Ale dobra, zły. Co ja tu mogę otwierać? Nie wiem, że jak tutaj sobie zarobić jakieś. No nie wiem, to ja chcę sobie zarobić trochę tych gemów, a na razie nie sprzedają mi się kompletnie rzeczy. Bo patrz, tutaj po trzy. No to jest trochę warte. To też jest trochę warte, no i to też jest trochę warte. Tylko to się obniżyło. Czy tam, nie wiem, czy tam zwiększyło, nie wiem. I w ogóle wiem, macie sobie teraz, możecie sobie mi teraz właśnie przesyłać, a ja wam sobie będę przesyłać. Jest tak, że każde 100 tysięcy, 100 tysięcy wysłane, 100 tysięcy gemów wysłane to jest dodanie do znajomych, gdzie ja was dodaję do znajomych. I 1 milion gemów to jest jakaś nagroda i dodanie do znajomych. No a widzowie, a za 5 milionów gemów to macie moderatora standardowego, jeżeli, no i jeszcze jakieś tam nagrody i tam dodanie do znajomych. No i będziecie mogli występować na odcinku. Proste, proste to wiem, ale jeszcze będę was, na przykład jak macie jakiś kanał, to was na przykład zapromuję. Ja to za 10 milionów gemów macie darmowe promo, macie jeszcze nagrody, dodanie do znajomych i bycie moderatorem. Tym takim moderatorem z największą klasą, czyli z największym poziomem, czyli moderatorem chyba tam, nie się pamiętam, jak to się nazywało, ale będziecie mogli być moderatorem. Proste. No i tyle, no. No i tyle, to chyba tyle na ten odcinek, sobie. Ja wam tutaj jeszcze wam podeślę. W sumie sam nie wiem co, może, a także jeszcze wam dzisiaj podeślę jakieś posty. I tutaj za 2 dni jest aktualizacja, że możecie być ze mną, bo ja może wtedy, bo wtedy sobie będę właśnie nagrał odcinek. No i który wrzucę potem za 3 dni. No ale co zrobię, no to co zrobię, no to widzimy się. No to nara.